Witajcie wszyscy Sarandianie oraz rodacy w kraju i za granicą, czyli już takie nasze hasło rozpoznawcze. Dzisiejszy dzień, czyli 19 stycznia, postanowiłem przeznaczyć głównie na oglądanie nieruchomości, rozpoznanie rynku, co aktualnie w Sarandzie jest dostępne, co można Wam zaproponować, ponieważ w ostatnim czasie po emisji naszego pierwszego i drugiego filmiku o różnicach, jakie wynikają z podwyżek w Polsce, a to jak wygląda życie w Albanii, no, odezwało się bardzo, bardzo Was dużo, za co bardzo serdecznie dziękuję. To jest przemiłe, że jednak ufacie nam i kontaktujecie się z nami. To jest dość miłe, więc postanowiliśmy poświęcić trochę czasu na to, żeby przedstawić Wam te nieruchomości, którymi tak bardzo jesteście zainteresowani. Więc cały dzisiejszy dzień, jak widzicie, temperatura jest bardzo przyjazna. Było, powiem Wam szczerze, nawet nie wiem ile było stopni, ale było ciepło. Jak widzicie, ubrany jestem w bluzę z dłuższym rękawem. W słońcu naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Myślę, że około 13-14 stopni na termometrze, natomiast temperatura odczuwalna była zdecydowanie większa ze względu na to, że słońce dość intensywnie operowało. No teraz już, jak widzicie, słońce zbliża się ku zachodowi i niestety jest to lekko odczuwalne, że robi się chłodniej. Dlatego łyczek zawsze ciepłej kawy, bardzo dobrej zresztą, tak nieskromnie powiem. Ok, więc na pewno to, co dzisiaj byliśmy w stanie dla Was zobaczyć, to, co byliśmy w stanie sfilmować, to są inwestycje dla osób, które chciałyby się tutaj przeprowadzić, zamieszkać, prowadzić własną firmę i zmienić, jak ja to <laughs> zawsze mówię, klimat trochę na cieplejszy i oczywiście bardziej przyjazny ekonomicznie, ale również są dla inwestorów propozycje, czyli zakup nieruchomości typowo pod wynajem, aby móc rentownie zarabiać na tym apartamencie. Więc no cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko i wyłącznie zaprosić Was do oglądania naszych propozycji.
Kolejna propozycja to jest apartament 2+1 107 metrów kwadratowych, natomiast jak już widzicie, jest to oferta z podłogami zrobionymi. To już jest rynek wtórny, czyli ktoś to kupił. No i teraz planuje to sprzedać. No ale zobaczcie, jak już jest to wykończone. Moim zdaniem bardzo ciekawa zabudowa, <laughs> przygotowana pod telewizor, ale to jest, zobaczcie, szafa wnękowa, która jest przygotowana. Tutaj miejsce na telewizor, tu są szuflady, tu jest elegancko przygotowane. Jest zamontowana klimatyzacja i jest zrobiona łazienka. Łazienka jest zrobiona, jest kabina prysznicowa z szybą, jest toaleta, która jest już zrobiona, jest mechanizm podtynkowy, jest umywalka na szafce, więc moim zdaniem ten standard jest dość ciekawy. Jest sufit podwieszany, oświetlenie LEDowe, jest deszczownica. No, powiem Wam tak, dla mnie, no ja tutaj się mieszczę, myślę, że spoko. Do wzięcia prysznica jest ok. No i cóż, są tutaj jeszcze jakieś meble przygotowane, tylko nie wiem, czy one jakby są przynależne do mieszkania. Nie chcę się wypowiadać, to już jest kwestia jakby do rozmowy ze sprzedawcą. No i widok, zobaczcie. <sighs> Bardzo, bardzo ładny. Powiem Wam już, że z tej pozycji, z tego balkonu wszystkie zachody słońca w lecie są wasze, bo naprawdę słońce zachodzi w tamtym miejscu, więc naprawdę macie całą Sarandę, jeżeli chodzi tutaj o część centralną i portową z tego balkonu. Przepiękny widok. Oczywiście gratis. No i balkon jest zrobiony, płytki wyłożone, oświetlenie na balkonie już jest zrobione, więc moim zdaniem naprawdę wysoki standard wykończenia tego mieszkania. Wracamy do środka, czyli tutaj mamy pierwszą sypialnię. Przechodzimy do drugiej łazienki. Łazienkę mamy zrobioną tutaj. Ona już jest na ciemno, widzicie, są ciemne kafle, umywalka, drewno. Jest kabina prysznicowa, dość specyficzna, <laughs> zobaczcie, ale powiem Wam tak, do prysznica, żeby spłukać się po całym dniu, moim zdaniem naprawdę jest to ciekawe rozwiązanie. Sufit podwieszony, oświetlenie LEDowe, boiler Aristona, który może w ten sposób być zawieszony. Wiem, mam dokładnie taki sam, bardzo dobrej jakości sprzęt.
Miejsce na pralkę. Ok. Zobaczcie, drzwi są naprawdę wysokiej jakości zrobione. Moim zdaniem ten apartament jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Tutaj mamy drugą sypialnię z tym samym balkonem, którym przed chwilą byliśmy. No i tutaj też jest klimatyzacja już zamontowana nad drzwiami. Tu już nawet ten telewizor jest zamontowany, więc widzicie, jak to wszystko jest rozwiązane. Jeszcze z tej strony Wam pokażę tą szafę, jak to jest zrobione. Naprawdę jest to w bardzo, bardzo dobrej jakości. Mechanizmy spowalniające, więc nic nie będzie tu Wam uderzało, nic nie będzie biło. No i z tego balkonu macie widok na Sarandę w ten sposób. Budzicie się rano i tu na pewno Wam się przed tym budynkiem nic nie wybuduje, ponieważ to jest budynek z Baszki, z Urzędu Miasta. Jest to szkoła, jest to teren zielony dookoła, więc tutaj nie ma planu zagospodarowania przestrzennego, który by obejmował zabudowę dodatkową. Więc tego widoku Wam nic nie zabierze. Naprawdę jest przepiękny. Ok, wracamy do środka, czyli tu mamy drugą sypialnię i teraz idziemy do... O, tu coś jest jeszcze przygotowane. Zmywarka. Zobaczcie, mamy living room, czyli salon, który jest już zabudowana kuchnia z taką wyspą, w której zamontowana jest część na zlewozmywak, tak bym go nazwał. Mamy mikrofalówkę, mamy piekarnik, jest płyta grzewcza, okap, wyciąg, oświetlenie wyciągnięte, LEDowe. Tutaj z tej strony mamy jedno okno, które jest oknem balkonowym, natomiast nie ma balkonu, to trzeba na to zwrócić uwagę, ale będąc po prostu przy tej wyspie, zobaczcie, macie taki widok. Więc naprawdę moim zdaniem ten apartament jest bardzo, bardzo ładny. Mamy narożnik, zobaczcie, jest już mebel. Jest klimatyzacja, która ma za zadanie schłodzić to miejsce. Natomiast chcę Wam pokazać wisienkę na torcie, ale tu muszę się przygotować, żebyście też nie pospadali z krzeseł, czyli zobaczcie, jaki tu jest widok. Kochani, to... No cóż mam powiedzieć, no może nic nie będę mówił, zobaczcie sami.
Macie tak zwany pełny widok. Pełny widok na całą zatokę, na Korfu. Słońce tak <laughs> daje, że widzę, że w kamerze nawet nie jestem w stanie ująć tej ostrości, bo się to słońce odbija w morzu. Balkon jest bardzo fajny, przestronny. Można tu postawić sobie stolik z krzesłami. Ja się odwrócę w tą stronę, bo naprawdę tam ostrość się traci. Tu mamy drugą część. Spróbuję jeszcze raz Wam pokazać ten widok tutaj. Natomiast nie wiem, czy to się do końca uda, ale zobaczcie. No, traci się ostrość tutaj w związku z tym słońcem. Prom płynie. No i cóż, widok macie gratis do tego apartamentu. Wracamy do środka. Reasumując, apartament, oczywiście myślę, że on zostanie dla kupującego po prostu wykończony pod klucz, czyli domontowane wszystkie urządzenia, wszystkie sprzęty, doposażony i będzie przygotowany już do zamieszkania. Szuflady są zrobione z cichym domykiem. Bardzo ciekawe rozwiązanie. No i ten widok jest gratis. Dobrze, reasumując, 107 m2, 2 plus 1, dwie łazienki, bardzo przestronny apartament z wyposażeniem, z wykończonymi podłogami, łazienkami. Więc zapraszam do kontaktu, jeżeli chodzi o ofertę tego apartamentu.